Cześć, dzisiaj pokażę wam jeden z czterech premierowych odcinków World of Tanks. Miałem to go nie dawać na YouTube'a, lecz z powodu, że dostałem bardzo fajne odznaczenie, zdecydowałem się jednak utworzyć takie jakby premierowe odcinki, które wydam wcześniej. No, to chyba tyle. Aha, nagrodą, którą dostałem w tym odcinku, jest specjalista. Otrzymuje się ją wtedy, kiedy zniszczy się 6 czołgów w jednej bitwie. Akurat mi się to udało. Nie wiem jakim cudem, ale bardzo fajnie. No, resztę zobaczycie w tym filmiku. Oglądajcie. Jeżeli wam się podoba, skomentujcie. Przydadzą mi się komentarze, może coś zmienię. Odcinki będę wydawał w każdy weekend, tak mniej więcej.
No tak. Tu jadę na chyba Panzer 3, Panzer 4.
No.
Tak, i go chyba i zniszczony jest. Pierwszy czołg. Na <laughs> piątym tierze zniszczonym zacząłem, na szóstym skończyłem, bo ostatni zniszczony, albo może to będzie taka niespodzianka. Zobaczycie. To jest dość bardzo fajny filmik. Chyba dla mnie najfajniejszy z premierowych, bo na koniec taki entuzjazm jest, kiedy zobaczyłem statystyki bitwy. Wow! No właśnie. Tu jest głos dokładany, czyli nagrałem bitwę, a później głos dokładałem, ponieważ, no jak już mówiłem, to nie miały być bitwy na YouTube'a dawane, ale na szczęście mogę tutaj dołożyć głos, więc no, powinno być dobrze. Teraz jedziemy, jedziemy.
Nie zawsze się tak dobrze udaje zagrać. No, często jest no zupełnie inaczej to jest. No właśnie. Jak zobaczycie też na końcu, dzięki temu oznaczeniu odblokowałem coś, odblokowałem, tak opowiem. Nie, już taka niespodzianka, troszkę tajemnicy musi być, no właśnie. Zobacz, obejrzycie. KW1S. I poszła gąska. Zabity zostanie czy nie? Przeze mnie chyba nie. A nie, przeze mnie. Już mam 5 chyba gości zabitych. Albo nie, 4 mam. No tak, 4. Zaraz będzie bardzo niefajna i chamska rzecz. Właśnie. Jak gracie w World of Tanks, proszę was, nigdy nie róbcie czegoś takiego, jak właśnie te... Zaraz pokażę. O właśnie. O, i to było chamskie na maksa. Jak Churchill 7 strzelił mi w gąskę, to już mnie wkurzyło na maksa, ale nie pokrzyżowało to moich planów zdobycia odznaczenia. Na szczęście. Przynajmniej to dobrze zrobił, że mi pomógł zdobyć odznaczenie, bo gdyby nie on, pewnie bym tego odznaczenia nie dostał. Oto sztuk stoi. Się nie udało. No, 3 czołgi zostały. Tu. I następny się nie uda. No, nie wiadomo, może się uda w końcu. Sztuk? No tak, sztuk będzie. Już wiecie, kto zostanie zniszczony przeze mnie. I łup. Brawo, już 5, tylko ten, tylko ten. Wiecie, jak się to skończy, prawda? No właśnie. Zdradziłem to. No cóż, ale mówię wam. Takie emocje. Strzelę, nie strzelę, strzelę, nie strzelę. A tu jeszcze ten
Jest! Jest!
Udało się! 6! Jest specjalista! Wow!
No właśnie.
Jejo!
To jest entuzjazm po prostu.
Specjalista! Trzeci raz mi się specjalistę udało. No, nagrywałem.
No.
3 razy. Daję pauzę. Stop. 2 razy na dziale.
Dzięki temu, że zdobyłem odznaczenie, mogę kupić sobie nowy czołg Churchill 7.
No.
Tak. Trochę za dużo. No. Kaski muszę sobie pozbierać.
No, jak już mówiłem, mam 3.
Ale zdobyłem. Mam go odblokowanego, to najważniejsze.
No.
No.
Mam trzech specjalistów.
Tego już mogę sprzedać.
2 razy z działa samobieżnego i 1 raz właśnie z Churchilla.
Przynajmniej będę miał kasę.
Bardzo fajna bitwa.
I
No, tu już kończę.
zostawię sobie, bo dużo mam na nich.
Cześć.
No.
Już kończy się.
No dobra.
To cześć.
To cześć.
Cześć.